Teraz Alex Gorgon złapał tę piłkę, przymierzył, uderzył, gol! Ależ kapitalne wejście Aleksandra Gorgona! Co ten chłopak zrobił? Jakież uderzenie! To jest coś nieprawdopodobnego! Brawo Alex Gorgon, brawo Portowcy! Cały stadion, oprócz oczywiście legionistów, wstał, dopinguje, krzyczy, barwy w górze! No i posłuchajmy!
Wyskakuje nam pistolero Aleksander! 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 I jeszcze to, co kochamy najbardziej. Pogoń! Legia!